Dobrze. I jeszcze Persei i wystartują. Dobrze. Ruszyły! Prowadzi Hacienda. Hacienda jest na pierwszej pozycji. No i to z przewagą. Na drugim miejscu Persei, na trzeciej pozycji Irabandia, następnie Harmonia, Gokart, Nikotyna i na ostatniej pozycji Semani. Na około 800 metrów przed celownikiem, nadal na czele Hacienda. Hacienda, Persei, na trzecim miejscu Irabandia. Nadal Hacienda, Persei, tam poprawiła mocno Harmonia i za chwilę wyjście na prostą, szeroko, bardzo szeroko. Na czele stawki jest Hacienda, finiszuje Persei. Hacienda, Persei jest już na czele, finiszuje po zewnętrznej Harmonia. Persei, Persei i Gokart finiszuje. Persei, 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 Gokart i Astuta. Walka, walka nie z trzech koni. Astuta, Persei i Gokart. Gokart jest na pierwszej pozycji i w celowniku Gokart na drugiej pozycji Astuta, na trzecim miejscu chyba Harmonia, dalej Persei, Hacienda, Semani, Nikotyna i na ostatniej pozycji Irabandia.